Witam oczywiście bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście kanał Porady Ogrodowe. Witam wszystkich bardzo serdecznie, drodzy widzów, oczywiście drodzy Państwo, jeszcze też wszystkich witam. Dzisiaj oczywiście w materiale będzie mowa o wrzosach. Praktycznie biorąc pod uwagę cięcie, jesienne cięcie wrzosów. Więcej te wrzosy praktycznie możemy ciąć jesienią, nawet możemy też ciąć praktycznie wiosną. Ale tak w ogóle to najlepsza pora na cięcie wrzosów to jest praktycznie jesień, tak? Więcej ile, jak możemy te wrzosy przyciąć, ile tam praktycznie centymetrów, czy tam jakaś tam ilość tych, jak mamy takie dosyć wysokie, możemy też mieć niskie czy wysokie wrzosy i tak dalej, troszkę obrośnięte i tak dalej. To praktycznie możemy je przyciąć dosyć oczywiście krótko, bardzo króciutko i praktycznie powiedzmy od ziemi do góry to by mniej więcej by było chyba od 5 do 10 centymetrów wysokości. Obcinamy te wrzosy bardzo oczywiście króciutko. No możemy też troszkę więcej je obciąć, tam praktycznie nic się nie stanie, bo praktycznie będą tylko widoczne jakieś tam kikucie wrzosów, no i praktycznie będą też korzenie, tak? Ale korzenie to praktycznie nie będą widoczne, tak dalej. Będą tam jakoś w miarę to będzie obcięte, tak? Także pamiętajmy, że od 5 do 10 cm powinniśmy przycinać te wrzosy. Też jest taka kwestia jest taka, że wrzosy bardzo lubią się rozrastać, tak? Czym jest praktycznie więcej wrzosów, czym jest praktycznie więcej się te wrzosy rozrastają, to musimy oczywiście więcej je popcinać, tak? Obciąć je bardzo króciutko, tak? To jest też oczywiście bardzo, bardzo ważna też rzecz. Też trzeba oczywiście pilnować, żeby te wrzosy całkiem się nie rozrosły. I też pamiętać o tym regularnym obcinaniu tych wrzosów. No oczywiście wiadomo, że wiosną to nie musimy praktycznie tych wrzosów obcinać i tak dalej, ale też pamiętajmy, że w czasie jesieni, zaczynając praktycznie od końca września do początku października, nawet środek października, to powinniśmy już te wrzosy zacząć obcinać, tak? Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o te wrzosy, tak? Także pamiętajmy, żeby od tych 5 do 10 cm obcinać te wrzosy.
Także jeżeli chodzi o to jesienne cięcie wrzosów, to już mniej więcej wiecie, jak to mniej więcej obciąć. Także oczywiście tyle oczywiście z mojej strony, a ja oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału Porady Ogrodowe oczywiście na YouTube, do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, do zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszka. No i oczywiście do udostępnienia dalej tego oczywiście filmu. Także oczywiście tyle oczywiście z mojej strony, a ja oczywiście się z wami żegnam. Także do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także oczywiście na razie, no i oczywiście pozdrawiam.